I rozpocznie się wojna, o której mówiłem w 2016 roku, przewidując, że wybuchnie na terenie Polski. Wojna, która będzie trwała tak długo, dopóki Putin będzie rządził Rosją. Putin ma 70 lat. Załóżmy, że po 80 roku życia nie będzie już rządził Rosją. Nie będzie w stanie. I zmiany. Chodzi o te zmiany w Rosji. Chodzi o te zmiany, o przejęcie Rosji. Jak zawsze, o przejęcie Rosji. W historii nowożytnej ludzkości. Chodzi o przejęcie tej części świata słowiańskiego, a w tym momencie najpotężniejszego państwa słowiańskiego, czyli Rosji. O przejęcie Rosji. I raz ta Rosja już została przejęta w 1918 roku. Została przejęta i wojna się skończyła, bo pozostała wojna nie miała sensu. Rosja została przejęta. Pisze o tym w swojej książce Henry Ford,
Międzynarodowy Żyd.
Międzynarodowy Żyd. I taka jest historia Rosji i reszty świata.